Dzień dobry Państwu. Ogromnie się cieszę, widząc tutaj tak liczne grono przyjaciół sztuki, absolwentów, władze, przedstawicieli ministerstwa, pana prezydenta, panów rektorów, którzy przyjechali i od wielu lat uczestniczą w tych pracach. Ja chciałabym wrócić na chwilę do, do historii, do dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to pierwsza edycja wystawy Najlepsze Dyplomy została przygotowana tutaj w Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. Byliśmy organizatorem tej pierwszej edycji. Ona rozpoczynała się w bardzo skromnych warunkach. To było jeszcze przed remontem. Cała ekspozycja zmieściła się w auli na piętrze i w tamtym czasie jeszcze nie wszystkie uczelnie w tym uczestniczyły. I tak z roku na rok ta, to, to wydarzenie no, nabierało znaczenia dla całego naszego środowiska uczelni artystycznych. To dla mnie taki moment, ponieważ kończę kadencję i ta, to, to otwarcie tej wystawy dla mnie jest właściwie też takim pożegnaniem z Państwem. Z, chciałabym też wymienić osoby, które przez ten czas pomagały, były zaangażowane w przygotowanie tej ekspozycji. Komisarzy, profesora Zbigniewa Gorlaka, który w dwa tysiące dziewiątym roku przygotowywał tę ekspozycję, profesora Romana Gajewskiego, który w dwa tysiące dwunastym roku przygotował ekspozycję tutaj na parterze. To była taka przymiarka do Zbrojowni Sztuki. I profesora Aleksandra Widyńskiego, który przez ostatnie cztery lata przygotowywał całą ekspozycję. Tym wszystkim osobom gorąco dziękuję. Dziękuję wszystkim pracownikom, bo to nie jest tak, że, że to samo się dzieje. Tym, którzy pomagali przy organizowaniu tej ekspozycji, którzy to Przygotowywali projekty tej ekspozycji i potem czasami sami no, fizycznie <laughs> musieli podołać pewnym ciężarom i to dosłownie. I tak tutaj muszę wymienić jeszcze jedną osobę, bo przez te osiem lat tak projektem graficznym zajmował się doktor habilitowany Jacek Miller. Przez te wszystkie lata ta, ta szata wychodziła spod jego ręki. Też to jest w momencie, kiedy tutaj trwały prace remontowe, uczelnia dzięki współpracy z Muzeum Narodowym, z dyrektorem Bonisławskim, dzięki jego takiego wsparciu, te ekspozycje odbywały się w Zielonej Bramie. Też dzięki współpracy z Gdańską Galerią Miejską ekspozycja miała miejsce czy to na ulicy Szerokiej, czy na ulicy Powroźniczej. Także ta historia wystawy najlepszych dyplomów, ona jest bogata, jeżeli chodzi o stronę artystyczną, ale też i te prezentacje, które w różnych miejscach się no, prezentowały pracę. Zbrojownia Sztuki, którą otwieraliśmy w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, w roku siedemdziesięciolecia uczelni, no, tak naprawdę zaczęła już żyć. I y, dla nas w uczelni jest to też ogromna satysfakcja, że dzięki wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego możemy tutaj wszystkich Państwa gościć, bo gdyby nie ta pomoc, to pewnie nie byłoby to o, możliwe. Także gorące podziękowania. Ja nie będę zdradzała tajemnic wyników konkursu, bo to rektor Antoni Cygan będzie tutaj za chwilę prezentował Państwu. Natomiast chcę wszystkim nominowanym do tej wystawy pogratulować, bo to już no, wasz taki sukces wyniesiony z uczelni. Bo tak jak to zostało powiedziane, tylko do czterech dyplomów uczelnia mogła nominować, tylko cztery dyplomy. I to naprawdę jak na osiem uczelni artystycznych, to Państwo tutaj macie trzydzieści dwa dyplomy, wszystkie <laughs> wykorzystały swoją pulę. Ponadto, to co też tutaj już padło, w tym roku tej wystawie towarzyszą dwa dyplomy z uczelni zagranicznych, czyli dyplom Z Akademii Sztuk Pięknych w Bratysławie i dyplom z Akademii Sztuk Pięknych w Wilnie. I to jest pierwszy krok do nadania tej wystawie charakteru międzynarodowego. Zakładamy, że w przyszłym roku rzeczywiście to nam się powiedzie i że ta wystawa no, będzie już inaczej pewnie brzmiała, a to i dla uczelni, i myślę, że dla miasta Gdańska też będzie miało o, ogromne znaczenie. Także ja bardzo dziękuję i do zobaczenia za rok.
Dziękujemy bardzo i o zabranie głosu proszę przedstawiciela Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pana Jarosława Wartaka.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam. Bardzo miło mi z Państwem się spotkać i reprezentować tutaj ministra kultury i dziedzictwa narodowego, pana Piotra Glińskiego. Proszę Państwa, to już ósmy raz, kiedy odbywają się wystawa, a dzisiaj wernisaż dyplomów, najlepszych dyplomów uczelni artystycznych w Polsce. Od samego początku ministerstwo oczywiście wspiera tą działalność. Ja przypomnę tylko, że równolegle również odbywa się podobna impreza, jeżeli chodzi o dyplomy projektowe na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. W tym roku było to po raz szósty. Również miałem okazję i tą wystawę oglądać. Te wystawy, te wernisaże, dyplom, dyplomy uczelniane, one spinają w ogóle działalność, jeżeli chodzi o szkolnictwo artystyczne w Polsce. Przypomnę, że również szkolnictwo drugiego stopnia plastyczne, również e, takie imprezy się tam odbywają. Biorą w nich udział w komisjach również profesorowie Akademii Sztuk Pięknych, między innymi tutaj z Gdańska pani profesor Targońska czy pan profesor Sęczawa. Za to jeszcze raz z tego miejsca serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, zachęcając do obejrzenia wystawy, która ma niezwykle wysoki poziom i to bardzo wyrównany. Ja myślę, że jurorom było bardzo ciężko wyłonić tutaj osoby nagrodzone. Proszę bardzo, oglądajcie Państwo i życzę miłego dnia w kontakcie ze sztuką. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dziękujemy, proszę Państwa, i za chwilę stanie się jasne, kto otrzyma nagrody. Na początek jednak wyróżnienia honorowe. Zapraszam pana profesora Antoniego Cygana, który będzie wręczał wyróżnienia honorowe właśnie. No i za chwilę poznamy laureatów.
Witam Państwa serdecznie. W zastępstwie przewodniczącego komisji profesora Marcina Berdyszaka pozwolę sobie przeczytać wyniki obrad jury, ale rozpocznę od dwóch krótkich punktów. Punkt pierwszy, serdeczne podziękowania na ręce pani rektor Ludmiły Ostrogórskiej za te cztery lata, bo ja od czterech lat mam przyjemność uczestniczyć w tych obradach. To zawsze jest niezwykłe przeżycie, wspaniałe przyjęcie i spotkanie w Gdańsku w takim letnim okresie. Także serdecznie dziękujemy, Ludmiła, za, za te miłe, wspaniałe dni i ogromne brawa dla pani rektor z podziękowaniem za te osiem lat. Dziękujemy bardzo. Drugi krótki punkt. Ja pozwolę sobie, proszę Państwa, ponieważ y, mamy tu do czynienia, jak wspomniała pani, pani rektor i pan dyrektor, y, do czynienia z, z wybranymi osobami spośród wybranych. Y, to są trzydzieści dwie osoby z Rzeczypospolitej, które mają szansę uczestniczyć w tym konkursie. Y, ja pozwolę sobie odczytać nazwiska tych osób, bo uczestnictwo w tym przedsięwzięciu jest, y, uważam, wielkim wyróżnieniem już, także Państwo pozwolicie, że z katalogu po kolei w porządku alfabetycznym. Akademia Sztuk Pięknych w Gdańsku. Agnieszka Majewska, Adela Rostek, Agata Roguziak, Dmitrij Buławka-Fandidejski. Trochę to potrwa, bo z katalogu. Akademia Sztuk Pięknych w Katowicach. Michał Cygan, Agnieszka Karnas, Maciej Cholewa, Natalia Rybka. Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie. Mateusz Grymek, Paulina Józefczyk, Natalia Jamrus, Damian Bąk. Akademia Sztuk Pięknych w Łodzi. Agnieszka Wesołowska, Aleksandra Ilkiewicz, Paulina Sadrak, Rafał Świdziński. Uniwersytet Artystyczny w Poznaniu. Magdalena Hofa, Agnieszka Waszczeniuk, Katarzyna Balicka, Tytus Szabelski. Akademia Sztuki w Szczecinie. Rafał Żarski, Uladzimir Pazniak, Marta Hryniuk, Martyna Szwinta. Akademia Sztuk Pięknych w Warszawie. Zuzanna Sękowska, Wiktoria Wojciechowska, Barbara Rej, Michał Orzechowski. Akademia Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Anita Welter, Ignacy Obos, Karolina Buczkiewicz, Malwina Hajduk. Dwa dyplomy reprezentowane przez uczelnie zagraniczne, czyli Akademia w Wilnie, Zigmas Wagonis i Akademia Sztuk Pięknych w Bratysławie, Zofia Dubowa. Ogromne brawa dla Państwa.
Dziękuję bardzo. I w tej chwili możemy przejść do tego punktu najważniejszego dzisiejszego dnia. Pani rektor, jeżeli mogę prosić, tutaj będę bardzo wdzięczny za pomoc i za... Proszę Państwa, rozpoczniemy od wyróżnień honorowych. Wyróżnienia honorowe otrzymują Akademii, z Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku za pracę dyplomową zatytułowaną Nudle Dudle pani Adela Rostek. Proszę zostać z nami. Proszę nie schodzić. Kolejne wyróżnienie honorowe. Akademia Sztuk Pięknych w Gdańsku. Pani Agata Roguziak. Jest, jest. Wyróżnienie honorowe. Akademia Sztuk Pięknych w Łodzi. Pan Rafał Świdziński. Kolejne wyróżnienie honorowe. Uniwers jest, tak? A, jest. A, gratuluję. Gratuluję. Proszę zostać z nami. Pani Magdalena Hofa, Uniwersytet Artystyczny w Poznaniu. I kolejne wyróżnienie honorowe. Pan Michał Cygan, Akademia Sztuk Pięknych w Katowicach. Muszę, muszę tutaj wyjaśnić, żeby nie było pewnych nieporozumień. Pan Michał był moim studentem, ale absolutnie nie jest moją rodziną. Jest, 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 na pewno. Idzie, idzie, jest. Nie ma podobieństwa.
Teraz nagroda fundowana, nagroda Gdańskiej Galerii Miejskiej. Bardzo proszę pana Piotra Stasiowskiego. Jest. O wręczenie tej nagrody. To, to bardzo proszę może przeczytać dla tych, którzy
Szanowni Państwo, jak pewnie Państwo zauważyli, w tym roku Gdańska Galeria Miejska zmieniła nieco formułę współpracy z Akademią Sztuk Pięknych. Nie prezentujemy obecnie w naszych salach, w naszych galeriach dyplomów, a dlatego, że chcemy to zrobić w dwa tysiące siedemnastym roku. Chcemy, aby prezentacja absolwenta i dyplomanta tutaj z tej sali była specjalną nagrodą dla niego. Zostaje mi tylko przeczytać nazwisko. Szanowni Państwo, Nagroda Gdańskiej Galerii Miejskiej w postaci indywidualnej wystawy w dwa tysiące siedemnastym roku zostanie przyzna-, jest przyznawana pani Marcie Hryniuk z Akademii Sztuki w Szczecinie. Zapraszam do nas. Widocznie pani Marta do nas nie dojechała, także nagrodę przekażemy w inny sposób.
Dziękuję bardzo serdecznie i proszę Państwa, kolejna nagroda fundowana, nagra-, Nagroda Funduszu Popierania Twórczości imienia yy, Szczypiorskiego przy Stowarzyszeniu Autorów ZAiKS. Nagrodę otrzymuje z Akademii Sztuki w Szczecinie Uladzimir Pazniak. To może, panie prorektorze, może poprosimy o przekazanie tego wyróżnienia. Proszę Państwa, yy, Nagroda Prezydenta Miasta Gdańska. Panie Prezydencie, serdecznie zapraszam.
Nagrodę otrzymuje pani Wiktoria Wojciechowska z Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie za pracę dyplomową zatytułowaną Spark, Sparks o wojnie na Ukrainie. Bardzo proszę, czy jest pani Wiktoria? Panu rektorowi przekażę. Gratulujemy. Dziękuję bardzo.
Jeżeli, jeżeli można, bardzo proszę. Yy, Nagroda Marszałka Województwa Pomorskiego. Bardzo proszę o wręczenie.
Szanowni Państwo, Nagrodę Marszałka Województwa Pomorskiego otrzymuje pani Natalia Jamróz z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie za pracę dyplomową zatytułowaną Papierówki.
Również gratuluję serdecznie. Zapraszamy do nas. O wręczenie nagrody Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego bardzo proszę pana dyrektora Jarosława Wartaka.
Szanowni Państwo, nagrodę Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego otrzymuje pani Barbara Rej z Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Zapraszam. Pani Barbara jest podobno w pobliżu. O, zapraszam.
Tutaj jest pan. Dziękujemy bardzo, proszę Państwa. I ta, ta nagroda główna, nagroda rektorów. O wręczenie poproszę zdecydowanie panią, panią rektor. Nagrodę otrzymuje Akademia Sztuk Pięknych w Gdańsku. Tytuł Pytanie o przestrzeń, Dmitrij Buławka, Pan Dideks. Jeżeli mo- można prosić, panie prezydencie, panie dyrektorze, zapraszamy panią, panią Be- pani Beato, zapraszamy do wspólnego zdjęcia. Ja państwu bardzo serdecznie dziękuję. Życzę udanego obcowania ze sztuką na najwyższym poziomie. Dziękuję bardzo i mam nadzieję do zobaczenia za rok. I zapraszam oczywiście do Katowic.